Jezus przyszedł do Jerozolimy. Na dziedzińcu świątyni zastał handlarzy sprzedających woły, owce i gołębie, a także tych, którzy zajmowali się wymianą pieniędzy. Wtedy splótł bicz z powrozów i przepędził z dziedzińca świątyni wszystkich sprzedających woły i owce, poprzewracał stoły i rozsypał pieniądze tych, którzy je wymieniali. Sprzedawcom gołębi rozkazał: wynoście się z tym wszystkim, nie róbcie targowiska z domu mojego ojca. Przywódcy żydowscy zapytali jednak: co robisz? Jeśli Bóg dał ci władzę, aby to czynić, udowodnij to, dokonując jakiegoś cudu. Jezus im odpowiedział: zburzcie tę świątynię, a ja w ciągu 3 dni ją odbuduję. Budowa tej świątyni trwała 46 lat, a ty w ciągu 3 dni chcesz ją odbudować? Jednak gdy Jezus mówił tę świątynię, miał na myśli swoje ciało.